Dopiero powiedziałem wam dobranoc i już mówię dzień dobry. Witam was serdecznie. Miałem, po angielsku bym powiedział, busy morning. To znaczy dziś rano byłem bardzo zajęty. A pomimo wszystko zaspałem. Obudziłem się o dziewiątej, ale nie nastawiałem budzika, bo chciałem dziś po prostu spać tyle, ile mój system wymaga, bez ograniczeń. A jakkolwiek nie czuję się z tym dobrze, że zmarnowałem poranek. Potem przeprowadzka. Tam pomógł mi przeprowadzić się do nowego hotelu. Potem poszliśmy na kupić bilet, bo przecież trzeba stąd kiedyś wyjechać. Dalej w drogę. Tak więc kupiliśmy bilet. Zapomniałem telefonu z moją SIM card, w związku z czym musiałem wrócić do hotelu. A teraz idziemy. Nie będę wam już pokazywał tych potoków motocykli, bo za chwilę ktoś mi napisze, no ileż tych motocykli możemy oglądać. I będzie miał rację. No chyba że to będą Harley Davidsony, no to wtedy wam pokażę. Dobra, lecimy w naszą stronę, że tak powiem. A gdzie? Za chwilę się okaże. Dziś postanowiłem, że zrobimy sobie dzień muzealny. No ale oczywiście najpierw musimy sprawdzić, czy jest otwarty. Czy jest otwarte. Bo nie sprawdziłem tego w hotelu. Ale nic się nie dzieje. Wszystko pod kontrolą. Oczywiście, jak zawsze, poszedłem w złą stronę. To chyba Cu Chi tunele. Nastroiły mnie wojennie, a więc odwiedzimy Muzeum Wojny. A znów poszedłem w złym kierunku i trafiłem do wyjścia zamiast do wejścia. Także idziemy teraz kupić jakieś bilety. Już jesteśmy w środku. I normalnie przypomina się Rambo.
Bilet do muzeum kosztuje czterdzieści dongów. Muszę przyznać, że już jestem pod wrażeniem. No troszkę się one różnią od współczesnych F szesnaście, ale też ładne. Tu mamy kolejną maszynę. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli za złe, jeśli nie będę podawał symboli i modeli tych helikopterów, czołgów, samolotów. Tu również mamy amerykański samolot. Są tak ogromne, że ledwo się mieszczą w kadrze. Cały kącik jest poświęcony samolotom amerykańskim. Straszne ilości tego spadły na tę biedną ziemię wietnamską.
Wszystko jest naprawdę super zorganizowane. Tutaj nawet możecie wcisnąć guzik i zobaczyć, jak która bomba działa i jakie zniszczenia powoduje. Dla przykładu spróbujemy sobie bombę, która ważyła trzy tysiące funtów. A plus minus tysiąc pięćset kilogramów.
Tymi archiwalnymi kadrami zakończymy nasz spacer po tym jakże smutnym muzeum. Ale to jeszcze nie koniec dnia. Miało być muzealnie? To będzie. Za chwilę przejdziemy się do innego muzeum o nazwie Pałac Niepodległości.
No, jak dla mnie to ta część zewnętrzna muzeum była najciekawsza. A teraz już e, uciekamy. A na koniec możecie załapać się na kawę w muzealnej kawiarni. A skoro zaliczyliśmy Muzeum Wojny, to może czas na Independence Palace, czyli Pałac Niepodległości. No, takim pojazdem można podróżować po Ho Chi Minh. Jest naprawdę ciepło. Tao powiedział mi dziś rano, że będzie chłodno, no ale ja nie odczuwam żadnej różnicy poza wczoraj a dziś, albo pomiędzy wczoraj a dziś. Coraz częściej mi brakuje słów. Przepraszam, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Tutaj kupimy bilet i wchodzimy do środka. Już jesteśmy w środku. Jest to jeden ogromny park z budynkiem, a bilet kosztuje sześćdziesiąt pięć tysięcy dongów, a więc jest y, lekko droższy niż bilet do Muzeum Wojny. No, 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 zobaczymy. Może jest ciekawszy w związku z tym. Jakkolwiek nie zrozumcie mnie źle, nie uważam, że Muzeum Wojny było nieciekawe, bo ta część zewnętrzna jednak zrobiła na mnie duże wrażenie. Zastanawiam się jedynie, że były tam pokazane tylko samoloty amerykańskie i czołgi, a wietnamskich nie było. No i mamy, mamy czołg z symbolami Wietnamu. Jeden, a obok kolejny. No i tak, zamiast tej gwiazdy i trzysta dziewięćdziesiąt widzę napis Rudy sto dwa. Gdzieś tam zamarzło w głowie. Tylko szarika brakuje. Czy zauważyliście, że w tym kraju działają wszystkie fontanny?
Już jesteśmy na drugim piętrze. Tu też jest jakaś sala.
Była dziewiąta trzydzieści rano dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy prezydent wydał zarządzenie ewakuacji miasta.
A tak wyglądało biuro prezydenta.
Zapewne ładnie tu, ale czas na nas. Musimy zmykać. Zostało nam do odwiedzenia jeszcze jedno muzeum.
Zjechałem pół świata i wreszcie znalazłem damę mego serca. Lepiej stąd pójdę, bo jeszcze się przewróci na mnie. Jeszcze złożymy sobie szybką wizytę w muzeum Ho Chi Minh City. Nie mam pojęcia, czego oczekiwać w środku, ale za wstęp zapłaciliśmy trzydzieści... A, e, znów chciałem powiedzieć ariarów. A przecież już operujemy dongami. Na zewnątrz oczywiście jakaś maszyneria wojenna. Nie wyglądają one tak ładnie jak te z Muzeum Wojny, ale może bardziej naturalnie. Jeszcze rzut oka z tej strony. A w kącie zobaczyłem czołg, który też oczywiście muszę zobaczyć. I mamy kolejną parę nowożeńców. Thank you very much, guys, and all the best to you. Good luck. Może mnie obwiniacie, że tak wchodzę do budynku, jestem zupełnie nieprzygotowany, co tu mogę zobaczyć. No ale taki ze mnie zwiedzacz właśnie.
Każde nowe miejsce traktuję jak las. Wchodzę i szukam. Właśnie tak, a nie inaczej, wydaje mi się o wiele ciekawiej. Niewiele wam tu mogę pokazać. Znów zapomniałem latarki. Nastrojowo tu, ale bardzo ciemno.
A może zamiast pokazywać wam to wszystko, powinienem zacząć opowiadać, co ja tu widzę. Tak będzie łatwiej i dla mnie, i dla was. No, tu chyba nie muszę opowiadać. A swoją drogą, co tu dużo opowiadać? Jesteśmy w muzeum, a nie w domu handlowym. I jak na muzeum przystało, jest to jeden wielki dom pełen staroci. Oczywiście naszej młodej pary do nich nie zaliczam. Nie, nie, z daleka niby podobny, ale to nie był Cash. Może zamiast mojego paplania posłuchajmy chwilę muzyki. Zapatrzony w eksponaty zapomniałem wam wspomnieć, że już jesteśmy na drugim piętrze.
Po krótkim spacerze w prehistorii wracamy do teraźniejszości.
Tak, moi drodzy, już jestem w e, moim pokoju, który zapomniałem wam pokazać dziś rano, a zapomniałem dlatego, ponieważ e, śpieszyłem się, Tal już na mnie czekał. Dziś zaczniemy od łazienki, bo znowu zapomnę. Tu jest moja łazienka. Dlaczego kosz na śmieci jest pod prysznicem? To jest mój superancki widok z okna. Darek, wiadomość dla ciebie. Za ostatni pokój zapłaciłem półtora miliona dongów. No a teraz, skoro już znacie widok z mojego pokoju, naprawdę żegnam się z wami i do następnego. A moje pranie już rozwieszone.